Pierwsza połowa była spięta w waszym wykonaniu. Co się stało w tej drugiej połowie, w przerwie przede wszystkim, że puściły wam chyba nerwy, tak mi się wydaje?
No ciężko jednoznacznie powiedzieć, w czym tkwi sekret tej przemiany, ale fakt jest taki, że faktycznie w pierwszej połowie wyglądaliśmy, jakbyśmy byli lekko powiązani, a w drugiej już nie mając nic do stracenia, po prostu daliśmy z siebie wszystko i na szczęście zagraliśmy tak, jak powinniśmy grać od początku i udało nam się wygrać.
A czy nie wydaje ci się, że Warta była takim dobrym przeciwnikiem do przełamania właśnie tej złej serii, która wam się trafiła?
No ja myślę, że kto by to dzisiaj nie był, to po dwóch porażkach trzeba po prostu było ten mecz wygrać. Bo jeśli jesteśmy drużyną, która chce awansować do Ekstraklasy, to musimy wygrywać mecze, szczególnie u siebie, bez względu na to z kim. Także ja się cieszę bardzo, że w tej trudnej sytuacji udało nam się przełamać, zdobyć 3 punkty i myślę, że ten mecz nadał taki kierunek, jak to powinno wyglądać, szczególnie druga połowa tego meczu w naszych spotkaniach.